Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xeramord.
Crashu!
Razem ze mną jest Crash i SBSN, przywitajcie się.
Siema!
Cześć.
Witajcie, witajcie.
No i to jest normal Premade trójka, nie chcieliśmy grać rankeda, gdyż no próbuję Jarvanem junglować na trójce, wiem. Głupi pomysł trochę, ale no wiecie, normal to normal, można trollować i tak dalej, można się bawić. No i w przeciwnej drużynie jest Poppy, Wukong i Kayle. Przed szóstym będziemy mieli nawet dobrze rozegrane, ale znowu Poppy i Kayle mają takie ulty, że to jest masakra.
Mhm. Ale zacznijmy od tego. Jarvan pierwszy raz jungluje. Ja pierwszy raz gram Kha'Zixem, a Sion to nie wiem.
Jarvanem grałem sobie, ale to tak wiesz, no trochę lipnie.
A junglowałeś na 3 na 3?
Nie.
No, od tego zacznijmy.
Testowałem sobie, ale no wiesz, tam failowałem.
A Sion to Goku. A Sion to Goku.
Pulnąć ci? Mhm. Pulnąć ci?
No!
A co?
<laughs> Blue!
Next Blue Mai, ok.
Nie no, Wolfy se zacznę.
To robisz sam, mam cię gdzieś, ja idę na bota. Na bota, na dół.
Next Blue Mai, ok.
Coś czuję, że to będzie hard game albo trollowata <laughs> gra.
Ale w sumie jak potem na szóstym będę ładnie Wukonga zamykał, no to wy będziecie mogli ich z dystansu jakoś oklepać, nie?
Będę się śmiał, jak my to wygramy.
Nie, to może nawet wyjść. No w końcu wiesz, taki jeden youtuber z kolejnym youtuberem i trzecim fajnie tak jadą, nie? Tylko że oni nie biorą smite'a. Ale smite nam się może przydać jakby...
Ale zacznijmy od tego, że ty to ty i ty możesz zwalić nawet grę wygraną. Od tego zacznijmy.
Cicho!
<laughs> Ja już cię w takich przypadkach widziałem.
Cicho.
I to niejednokrotnie.
Cicho. No ale wiesz, nie jestem jakimś prosem, więc każdemu się zdarzają błędy. A tym bardziej mi, takiemu...
A tobie szczególnie.
No.
Cicho! Ja przynajmniej nie gram rankedów i nie wpieprzę dwóch.
Dobra, to Co?
No ty sobie dzisiaj, nie?
Nie zrozumiałem się.
Dobra, za chwilę nas wrzuci do gry.
A pokażę... Czekaj, znajdę sobie wydruk z twojej starej historii.
Z mojej? Full zielona.
No. Jezu, co tu na to składać, bo nie mam kompletnie pomysłu. To się przyda. To zacznę tak.
Ej, inwajdujemy czy co? Czy wziąć to na
Pogięło cię?
Ej, czemu ty idziesz na bota? Chcesz na dwóch? Dobra.
Ale on mi pulnie.
Nie no, byle.
Ale on idzie na dwóch, jakbyś nie zauważył. Ja idę na solo.
Trudno. Życie, życie.
A w sumie idę na Wukonga, wolę tego Wukonga niż Kylie i Poppy na jednej linii.
Mogę się wziąć apetanka.
Liż mi, please.
Co tam, ale ołtarze masz przejmować. Nasz i...
No, trzecia minuta i ołtarz nasz będzie.
A czwarta minuta, a trzecia 10 i obydwa nasze.
Nie, bo 15 sekund się mniej więcej przyjmują. Nie, sorry, 7.
Cicho.
7, bo czekaj, liczę.
Krasza albo sobą...
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 sekund.
Albo Kraszu pójdę z tobą na topem, co?
Recall.
Recall trwa 8, od tego zacznijmy.
Cicho.
To jest własny świat.
Żyję we własnym...
Ty nie umiesz liczyć, recall trwa 8. To ci nawet piszę.
No mi...
A. Cicho.
Dobra, gram tym pierwszy raz, zobaczymy, czy coś ugram.
Dobra, ja sobie już dam radę, nie? Dzięki za liszok.
O fuck! No, to ma...
<laughs> I to ma dwóch!
Ja mam trzech, nie dwóch.
Ładnie strapowali.
Ej! Czemu oni zostali na mnie we dwóch? Ej, ja się tak nie bawię.
Oni będą... Nie, myślałem.
Kaylee została.
Ja będę miał stuna, to będę ci tam gankował.
Ale nie odpisali, napisałem ich night i mi nie odpisali, ale chamy. Coś czuję źle dla mnie tą linię.
No, pół życia mu poszło. Ej, uważaj, Poppy tam szła.
Ja i tak siedzę pod turetem. Tak, bo coś tu zrobisz.
Wiem. Okej, zrobię. Kaylee idzie do ciebie.
Zrób mi blue, SOS.
Ej, bo chodź, Nata. Kiedy, bo Kaś poszła w przaczy.
Kaylee! Dawaj ją, dawaj ją! No i co to robisz? Przez ciebie nam mi uciekła.
Nie, lepiej robię.
Nie wiedziałem, że to tyle może walnąć z tego Q.
Może i to się maksuje. Dobra, ja biorę altarę, ty idź sobie farmić.
Nie wiem, pierwszy raz gram Kha'Zixem.
No, spoko.
SS, uwaga, nie ma nikogo.
Ej, oni poszli altarę se przyjąć.
Ja i tak nie idę dalej, bo się boję. Oni są brzydcy.
A ja jakie był spuszowane, lol. A Sion jest do puszowania. <laughs> Czujesz to?
Ale grasz na dwóch, więc graj defensywnie, myślę.
Ja i tam.
Uważaj Kha'Zixem.
Ty tam... O, Kayla wróciła i ma buty.
Na bogato.
No. A teraz ją powinienem mieć łatwiej zabić, bo mam skok. Co się pierwsze ulepsza ultem? Bo nie wiem.
Fu.
A nie skok?
LOL. Ultem skok, skok.
Skok jest. No nie, nie.
Skok, potem Q, a potem to za...
Potem Q, potem ulta, jeżeli chcesz mieć 3 dasze, a jak nie, no to jedziesz tym.
A, ta Kelly jest straszna, ja się jej boję.
Tak.
Przepusz jej. Ona bije na dystans, to jest nie fair. To powinno być zakazane.
Spokojnie dostała nerfa, że nie może wywierzę. Ej, nie ma, uwaga, SS2.
Dobra. A ona mnie goni, ona mnie goni.
Ja się muszę wycofać, więc za chwilę będę gankował.
Ja dopiero? Ja już myślałem, że ty...
No sorry, wbiłem sobie czwarty poziom.
Bo ja mam problemy na linii. To nie jest ważniejsze niż twój czwarty poziom. A przydałbyś się, wiesz o tym? Nie jestem w stanie nic z niej zrobić, bo mi się chowa za minionami.
A ja ich puszuję jak porąbany. No.
Niszczy ich sam na dwóch?
Nie, radza się jakoś, nie do agresywnie. Wieża włókną to szybko bańka i pół życia mu.
A! <laughs> Ona... Ale gang to będzie pro gang.
Uwaga, SS1.
Zgnieciesz.
Czyżby następny frag mój?
Tak, oddałem ci go, bo jak gankuję, to oddaję.
Popi. Może byś mi przeszedł pomoc na...
Pro gang.
Idę!
Maciej, o ja tu sam.
Dochodzę!
A po co masz mu iść pomagać? On jest pro, on sobie da radę.
Dochodzę!
O, a jak tam? Dwóch.
No jesteś prosem, jeszcze nie padłeś, ja już bym padł 3 razy tym Kha'Zixem. To się zgadza, bo już raz padłem dzisiaj.
I wykrakałeś.
Dobra, ja się cofnę, tak. U.
Wejdziesz trochę.
Jeszcze cię pozabijałem, to się będę z ciebie śmiał.
Wejdę trochę na linię, już mnie w boki na to.
Kozak, double kill. Ej, jakie buty mu kupić?
SP cooldowny.
Cooldowny powiadasz?
Mam szósty.
Ja piąty. I się nie chwalę. Powiem ci szczerze, że to nie wygląda najgorzej.
No.
Dajemy radę. To aż dziwne.
No, fajnie gankuję. Lol. Lol, Xeramord w dżungli. Na trójce. <laughs>
Mhm.
Tego jeszcze nie było.
Nie, bo ja mam smajta, nie? To tam wiesz, z Milmołem będziemy mieli prościej.
Ciekawe, znaczy wyjdziemy z brązu.
Nie, tutaj Popi wjedzie do Mustuna i...
Z tego brązu? No może i...
A, Kaylee. Ninja.
Ona ma szósty.
<laughs> Ale hity.
Ehe. Ja mogę nawet ultować.
A!
On już przyszł.
Chyba się zdziwił.
Jestem w stanie ją zultować.
Pod turetem? W sumie, ja doskoczę walnę ku, to jej braknie.
No.
Ale to nie ma sensu teraz. Chyba że ją tam sam będziesz.
Ej, Popi tu idzie. Popi tu ciśnie.
To niech ciśnie, ja tam doskoczę.
Dobra, jest Popi. Ej, chodź.
Co to jest?
Nie wiem, co do niego składać, ale się fiduje.
Najpierw Black Cleavera i tego.
Mam już hajs na Black Cleavera? Mam hajs na Black Cleavera.
Całego?
No. O, patrzcie, jaki kozak, myślisz, że mnie zabije.
Wujku.
A po co?
Lol.
W sumie.
Dobra, to już się spuszuję. Wierzę.
<laughs> Ej, ja mam ino 6, 1, 2 itemy kupione, dobra, idę po 3.
Ja wam kilo oddaję, bo ja... Dobra, 2 kile sksułem, sorry.
Fajna postać. Może bym ją tak lepiej ogarnął i se kupił.
Ja ją mam, ale dobra.
No fajna. Jak na pierwszą grę obstawiam, że gramy...
Ej, będzie mi się opłacać filozofer tu?
Nie wiem.
Cicho.
Nie wiem, mam Black Cleavera. Dopiero.
Lol, pół życia ze stuna.
SS jak coś u góry, to radziłbym ci uważać, bo mi się Kelly straciła.
Rage'a.
Fuck.
Nie ma mnie tam.
Idę cię tam wspomóc.
Dobra i tak.
Młody.
Żyje.
Znaczy się taki bardziej tak.
Ja bym tą Kaylee chciał spotkać teraz w dżungli.
Ona jest krzaka.
Się nie wiem, że ty nie mieszkasz, jak ty
Kaylee!
Dobra, i razem będzie mój brat hejter.
Jaki hejter? Monuś, a nie hejter.
Cię pogrzało?
Monuś.
Nie jesteś nieśmiertelny. Mati, where are you?
A Mati go nie ma, lol.
Tu?
A, pomocy! Oni mnie gonią!
Ja bija.
Skacz!
Myślę, że Mati tam jest w pobliżu, a tu taki troll.
No, gadałem, że się wycofuję.
A tu...
Ale żeś dobry, nie? Stoją obok ciebie, mają po... Kayle miała pół HP, ten. A ten... A po co się wbijać, niech kolega padnie.
Wtedy byłem w bazie jak Sebastian.
Ale mi chodzi o mnie.
Aha.
I stałeś tu w tych krzakach. I nadal tam stoisz, do tego zacznijmy.
No ej, zostaw mi miniony przynajmniej.
Po co?
Mati, Mati, Mati.
Gankuje mi tylko miniony tutaj Mati.
Bierzemy ją tam.
A co jako drugie maksować? Skok, nie?
Po Q?
No.
No.
I co wy robicie na mojej linii?
W farmie.
Puszuję.
Moje miniony!
To też fakt.
Zapłacę ci, no.
Ty już mi nawet za tło wisisz na kanału.
Którego nie mam.
Ale miałeś.
Uwaga, SS2. W krzakach siedzą na mnie. Czyhają, żeby mnie zabić.
A ty mi wisisz intro i może być.
I link do kabaretu jakiegoś.
Jak coś, to wam go już pokazałem.
Dobra, cicho, cicho. Że nie było, że kryptoreklamy i tak dalej. Bo mnie mogą przymknąć.
Tak. Polecamy nasz śląski kabaret. <laughs>
Ej, Karonis. Ej, Wukong poszedł AFK, lol, i K. Ej, aha.
Wukong pożetawka, a dobra.
Ja myślę, kurde, na spokojnie, tu cista.
Tu.
Pentakill!
Dobra, chodź puszujemy, nie?
Nie. Coś to tak.
Ty nagrane jeszcze?
No.
Już na surrender jeszcze nie dali.
<laughs> Jolo.
Dobra, ja tu jadę na asystach, 4 asysty.
A ja jadę na last hitach 42.
Jeszcze gdzieś.
Ja nie przejmuję, mam cię gdzieś, padaj. Już mnie zostawiłeś na śmierć. Dobra, mam buty, mam tasaka, a teraz nie wiem, co składać.
Kurde.
Opłaca się na niego tego coś, co kradnie życie?
Lifesteal?
No.
Garniec.
Składać na niego...
Co ty robisz w mojej dżungli?
A czemu ty na linia wchodzisz i też miniony bierzesz?
Gankuję.
Ej, opłacałaby się na niego hydrę złożyć?
Tak.
Mogła, ale... Nie wiem.
Ej, złożę hydrę.
BT lepsze.
BT może najpierw.
Jakie BT?
Krwiopijec, Sanguine Blade Speed.
A tu... No bo BT to BT tu nie ma. Ej, tam. To jest jedno, czy to, czy to.
No, Wukong.
Cześć.
Tu jakaś Wukong jest w krzakach. Tu chyba.
Mam gdzieś Wukonga, idę po fraga.
To chyba gdzieś Wukonga.
Ej, mam ulta, możemy ją zabić, jak chcecie. Poppy do was schodzi.
Schodzi na górę?
No.
Jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Jak można schodzić na górę? Weź mi wytłumacz.
No bo to jest...
Chodź po altarę, chodź ze mną po altarę. A! Oni mnie chyba chcą zabić.
Dobra, a Kaje Mati, farmi się.
Bo farma jest najważniejsza.
Nie, nie. Mnie nie ma.
Patrz, gonią nas.
<laughs>
Nie Mati, patrz, gonią nas. Ja cię kręcę.
Chyba chciałeś powiedzieć go.
Ale lepiej siedzieć na bocie. Aby działo ich pozabijać.
Ale im coś nie wyszło, nie? Chcieli mnie zabić, z tego co ja widziałem po drodze.
Fokus K.
Kha'Zix ulti, ulti, nie ma mnie.
Że ja tu będę kampił, wiesz? Przyprowadź go tu do mnie.
On się boi. No boi się.
To idziemy na tą Poppy, co? Pusznij to.
Nie, this is mine. Ona jest moja.
Pójdź, skrzyjemy popiję.
Patrz, będę się czatował, będę się krył. I patrz, Poppy znikła.
Czemu wybijecie tą Poppy?
No, mogłeś mi ją zostawić.
Nie, jungler też musi trochę mieć killi.
Dobra, ale mam 0 killi.
Ale ty nie jesteś jungler, ty jesteś ty.
No, a ty podobno oddajesz killa.
No.
Tak,
Mam tylko 8-1 fragów, no czemu jestem taki słaby?
Nie wiem. Ja tutaj... Może uda nam się wyciągnąć od nich surrender. Nie wiem.
Nie wiem, chcę altarę.
Uważaj tam.
Nie mam multi.
Idę do ciebie. Kaj!
Moja altara. Do you see that?
Ona się...
Shutdown.
O Jezu, zabili mnie.
O Jezu, noob team.
Cicho być, sam lamisz.
406? Deal with it.
8-2-0?
I parę cóż.
Ja nie ksuję. Seba, czemu ty nie używasz tego takiego dziwnego ataku?
Jakiego?
To ci się sprawia, że masz więcej obrażeń.
No. To za dużo.
Że ci się topór świeci.
Idioto.
Za dużo życia to bierze. No tak.
Po co robisz takie dajwy, ej? Weź się ogarnij.
A wiesz o tym, że jak tego używasz, to twoje HP wzrasta, nie? A w tym trybie co ci przeszkadza?
Wiem, trzeba to wyfarmić. Tak. Tak u nas usa.
Czemu wy się nie bijecie?
Bo jest ich tu.
No, czemu się nie bijecie? Powiedział That Flash.
No.
Ja idę na Assassina. Patrzcie.
Ale uciekłem, widzisz? Ty nie.
I ginie.
No ej!
No.
No ej, no nie troluj tego.
<laughs> Ojej.
Nie ma tak jak wjeżdżać w trzech, nie?
Ej, może zacznijmy grać normalnie.
A zaplatuj.
Wy się czujecie zapewne.
Nie, bo trzeba... Nie, bo trzeba robić tego materiał. Długi mu, dłuższy musi być.
No właśnie, nie może filmik być krótszy niż ileś tam. To się nie opłaca.
Jak to wczoraj Xeramord powiedział, filmik musi być dłuższy niż 20 minut. To ja ich nafiduję specjalnie. Żeby mecz trwał 40 minut.
Twój jest.
Już myślałem, że nie zabiję.
Nie. Nie, bo ci ta...
No nie, ja mu go zostawiłem, nie? Bo potem płaczę, że nie.
No.
Chodź tu.
Czemu wy mnie zostawiacie samego?
Chodź tu.
Ty chodzisz sam.
Nie rycz, bo nagranie psujesz.
Zostawiacie mnie samego, nie lubicie mnie.
No nie.
No to czemu nie chodzi za nami? Taka ta.
Czy teraz jak to dałem, ulepszyłem, będę z tego bił więcej?
Q?
No.
O prawie 50%.
Fajnie.
Ej, chodźcie do Poppy, bo mnie irytuje.
Musiałbym na kimś to sprawdzić.
Albo ej, pójdź na nich, na bota.
Czemu my wybijamy pojedynczo?
Ja nie ma wieży.
Lol. Ej, idą tu.
Chodźcie.
Chyba ze trzech. Ej, dwóch.
Dlatego mówię chodźcie.
Mają przewagę liczebną.
Chyba żeśmy się minęli.
Wiem.
Taki troll.
Chyba dobrze, nie?
Nie, bo ja chciałem fragi. Nie wiem, co składać. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Lol, moja bańka mi przebił.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Wiecie, że ona jest aktualnie nieśmiertelna?
Cio.
Spoko.
Jest!
Bijam! Za mało bijesz!
No widzisz.
<laughs>
Jeszcze by mnie nie zabili.
Czemu to niedobry?
Bo na bańkę. Nie muszę na bańka czekać 4 sekundy, żeby odbudować.
Ja, jak... Ja. No dlatego Sion Potapo jest kiepski, bo mało bije.
Nie.
Jak nie ma speli, to mało bije. Dobra, mam to, co teraz składać, bo nie wiem.
Masz Black Cleaver.
No.
Może Maw of Maltmorius?
River?
No, Black Cleaver.
Nie, kosa mnie tu by uratowała.
Tak.
Ej, idziemy zrobić Malmoła i push twin?
Nie wiem, chodźcie, mam 3 itemy złożone. Mam Black Cleavera, buty i Sanji Blade'a. I co teraz?
Ja nie.
Jeżeli jacyś widzowie od Xeramorda oglądają ten film, czy mogliby mi jakiś build do Kha'Zixa podciepać?
<clears throat> Jaki masz kanał?
W komentarzach.
Podaj.
Ja nie mam kanału.
Aha, ty jesteś...
Podciepcie w komentarzu, zrobimy konkurs. Mati...
No, ale ty będziesz tam robił jako...
Xeramord coś zasponsoruje.
Ja. Meczyk ze mną.
Za najlepszy build.
Ja, tydzień na wyspach Bora Bora, ja.
Ja.
O, to ja chętnie pojadę. <laughs>
Nie ma takiego czegoś.
Jak sponsorujesz, to sam napiszę build. <laughs>
No.
Ale uwzględniajcie piątkę i trójkę.
O, to też by się przydało. Gram na jakimś...
Ale widzę, że zapominacie.
Nie wiem, czy w ogóle się ktoś ogląda pod ostatnim filmem.
Oni robią barona.
Ej, Barona chyba robią.
Barona? A, patrzcie. Czemu ja dostałem kombo na twarz?
Fuck.
Szczerze,
Dobra, może się pójdziesz. Dobra, patrz, zarówno.
przydałoby mi się krzyk.
Jezu, demyt! Nie chyciło!
Po coś siedzie, ej, po coś są w tych krzakach?
Sztandar!
To mogłeś iść.
No, mogłeś uciec.
Gdzie mogłem iść?
Na mnie się sfokusowali.
Tu mi wyszedł Wukong, a tu ci. No dobra, spoko.
Nie, na mnie się fokusowali, wszyscy we mnie wjechali.
Nie hejtujcie! Sami nie jesteście najlepsi.
Cicho bądź Mati, lamisz, mam 11-4, a ty masz ile?
Jestem 5, 3, 10 i wam kilo oddaję. Się cieszcie.
No to moja wina.
Wam oddaję, a nie wymiksujecie. Tak
Kto ci kazał?
Ale on się wychwala tym, nie?
Jestem dobrym junglerem.
No.
Parę podłapie i od razu najlepszy gracz na świecie. Lepszy niż Ocelot.
Ocelot to jest kurde inna liga. Wyższa na pewno.
No, Mateusz doganiał, bo on jest taki dobry.
Nie hejtuj.
No nie hejtuj, a ty hejtujesz wszystkich tu.
Hejtujesz Ocelota.
Ja?
Nie.
Nie, Sebo, mówiąc, że...
Nie.
Chodź obejrzeć Malmoła.
Moje?
Byśmy potem pociśli.
Nie ma tak łatwo.
Dobra, to wy mnie osłaniajcie, ja idę zrobić tego dziwnego moba.
Ej, chodźcie zatańczyć, zatańczymy. Kurde.
Chodźcie zatańczymy.
Ej, panowie, on dużo bije, wiecie?
OP Baron. <laughs>
Ej!
Odsuń się!
Kalistaj.
Ej, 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 ej!
No, mógłby teraz zrobić przybliżenie.
<laughs> Mam 60 HP.
Kartus ulti.
<laughs> Cicho.
A ta z dupy kart.
Ja nie wiadomo skąd pojawia się ulti od Karthusa, nie?
No.
Ej?
Żeby tylko cię zabić.
Ej, opłaca się na niego złożyć tego Frozen Malleta?
Nie wiem, slow mógłby się stakować z Q, nie? I na skoku.
A nie wiem, wezmę z tego, bo będę miał przynajmniej jakieś...
Q? Slow? Nie. Q nie ma slowa.
Ale zadajesz mu obrażenia duże i on ci nie ucieknie.
Oj tam, oj tam, to podskoczę.
Tak.
Musisz mi psuć farmę.
No, ja mam słabą farmę.
Ja mam najsłabszą farmę z was, więc cicho.
Nie ma to. Chyba zrobię. 930, jeszcze nie.
No chodźcie topa przydefić.
Miniony go nie spuszują. Miniony są nasze, miniony są potężniejsze.
Oni gdzieś w krzakach czyhają.
I czemu my tej altary nie przyjmiemy, jak ona jest nasza?
Bierz się. Nie jestem aż tak.
Jezu, nie naszą nie mamy altary, ani jednej.
No, report.
Bo jungler nie zrobił.
No, no jungler.
4,2 mam Q, nie? Easy. Bierzemy tego Wukonga.
A co ja chcę zrobić? Patrzcie.
Dobra, spierdzielam.
Mhm. Chciałem coś zrobić, ale nie wiedziałem co.
No ej, bańki.
Jakie trolle, ej!
I patrzcie, ja się straciłem, oni zginą.
Ciągle mi bańkę. Fuck.
Nie, dużo biją.
Tak.
Zauważyłeś?
No, 5-6. My się nie bawimy za bardzo. Graj to będzie.
Ty, ta Poppy złożyła Lich Bane'a.
Ale pójdę pół AP, pół AD. Nic nie zbiję.
No, Mati, pokaż jaką...
Ta jak?
Pokaż jak...
Chciałem powiedzieć, pokaż klasę.
Mati, pokaż jak raz umycie spieni.
Nie hejtuj.
No jeszcze to przegracie.
A Godem Herbert powiedział, pokaż jak krok.
Ej, no to moja wina, że...
Ej.
Lol, ulta mi wzięło. Lol. Jolo.
No.
A mi bańkę ciągle rozwalają beboki.
Ej, no dobra.
Koniec.
Lol.
Czyżby oni chcieli to skończyć?
Ja. Kończę to.
Fuck. Ej, pozabijajcie ich tam jakoś.
No aha! Ty się wyco... Boże, to przegramy jeszcze, no. Lol. Co to jest? Serio?
<laughs> Zabij tą pot!
Serio, ej, nie, nie wierzę, ej. Mogliśmy to wygrać palcem w życiu.
Ale wyście się chcieli bawić, nie ja.
Jasne.
Taki troll! Dobra ludzie.
Nice.
Razem ze mną dzisiaj był Kraszek
Siema.
i SBSN.
Nara.
Nara.
No i mój brat tam trochę się wcinał i hejtował jak zwykle.
Komentujcie, subskrybujcie i zapamiętajcie, łapki w dół.
Łapki w dół za ten troll, podziękujemy SBSN-owi.
Czemu niby?
I mi?
No bo Sion tutaj nie jest zbyt mocny.
Czemu niby? Ta, ty wiesz najlepiej, tyś był ty.
Ej, no sorry bardzo, ja najmniej.
Gadasz teraz.
Bo nie jest dobry ty się, tylko na mnie się fokusowali.
No dobra.
Panowie, panowie, spokój.
Bańkę mi ciągle rozwalali.
Zacznijmy od tego, że my
Dobra, dziękuję za uwagę, cześć.